Witajcie ponownie. Teraz pokażę Wam czwarty typ zadań w grze edukacyjnej Kółko i Krzyżyk. No więc wyobraźmy sobie, że w tym miejscu chcę postawić krzyżyk, klikam
Who has got a baby?
i widzicie, znowu usłyszałem zdanie. Pojawił się bardzo podobny panel jak w zadaniu typu trzeciego. Troszeczkę kolor tylko inny jest tutaj, tej górnej listwy. No i nie chodzi tutaj o powtarzanie zdań, tylko chodzi o rozmowę z komputerem. To znaczy w poleceniu mam powiedziane, żeby wybrać zdanie, aby odpowiedzieć. Odpowiedzieć. Posłuchajmy jeszcze raz zdania.
Who has got a baby?
Widzicie, czyli komputer mi zadaje pytanie. Who has got a baby? Who has got a baby? Takie jest pytanie. Ja teraz muszę odpowiedzieć. Odpowiedzieć. To znaczy muszę wiedzieć, jak odpowiedzieć na to pytanie. No i oczywiście mam tutaj kilka możliwości. Trzeba wybrać prawidłową. Pytanie było who has got a baby, czyli kto ma dziecko. No więc oczywiście odpowiedź będzie nie, że dziecko nosi ciepłą bieliznę i sweter, tylko moja siostra ma dziecko, czyli będzie to pierwsze zdanie. Oczywiście znowu mamy dwie wersje, czyli jedno dosłowne tłumaczenie tak zwane wolne, a drugie to jest tłumaczenie każdego wyrazu osobno angielskiego. Tutaj widzicie, mamy w nawiasie słowo jakiś, czy jakieś dziecko. Chodzi o to, że w wersji angielskiej trzeba dać tutaj przedimek nieokreślony a, czyli my sister has got a baby. My sister has got a baby. Jeszcze raz zobaczmy.
Who has got a baby?
Who has got a baby? Czyli odpowiedź będzie my sister has got a baby. I naciskamy przycisk. My sister has got a baby. I widzicie, znowu mam 10 punktów, bo dobrze odpowiedziałem. A teraz spróbuję pokazać Wam, co się dzieje, jeżeli nieprawidłowo wypowiemy zdanie.
What is her baby like?
What is her baby like?
What is her baby like?
What is her baby like? Czyli na przykład, znaczy nie na przykład, tylko pytanie było what is her baby like? Jakie jest jej dziecko? I teraz mamy odpowiedź. Jej dziecko jest piegowate i bardzo energiczne. Her baby is freckled and very energetic. I teraz wyobraźmy sobie, że nie pamiętam, jak jest bardzo energiczne i odpowiem tylko część zdania, czyli her baby is freckled. Zobaczymy, co się stanie wtedy. Her baby is freckled.
Widzicie, powiedziałem tylko połowę zdania. Pokazało mi, że tylko część powiedziałem. I dostałem tylko 7 punktów. Czyli jak widzicie, tutaj punkty dostaje się nie za szybkość odpowiadania, tylko za poprawność odpowiadania. Oczywiście jest tutaj dość duża granica błędu ustawiona, ponieważ dopiero się uczycie, więc macie prawo popełniać błędy i nie chodzi o to, żeby was karać za każdym razem, ale trzeba starać się w miarę poprawnie wypowiadać zdania. Może się tak zdarzyć, że w naszej odpowiedzi pominiemy jakieś ważne słowo i wtedy zamiast 7 punktów dostaniemy 0, dlatego że niektóre słowa są na tyle istotne, że ich pominięcie powoduje, że dostajemy 0 punktów. Także też może tak być czasem, że część wyrazów przetłumaczycie poprawnie, ale nie przetłumaczycie poprawnie tego najważniejszego zdania, albo go pominiecie, najważniejszego wyrazu, albo go pominiecie i wtedy dostaniecie 0 punktów, więc też nie miejcie pretensji o to, tylko zastanówcie się, który wyraz pominęliście i prawdopodobnie, że był to wyraz dosyć ważny. Przypominam jeszcze raz, w zadaniu czwartym mamy rozmowę z komputerem, to znaczy musimy słuchać pytania, które nam komputer zadaje i musimy udzielać odpowiedzi. Oczywiście robimy to również w sposób odwrotny, to znaczy jest tak, że komputer nam odpowiada, a my zadajemy pytanie. Co prawda nie jest to właśnie w tej kolejności, to znaczy nie my zadajemy najpierw pytanie, a komputer nam odpowiada, ale jest to zrobione odwrotnie, po to, żeby każde zdanie było wypowiedziane. Ale generalnie chodzi o rozmowę z komputerem. Mam nadzieję, że się Wam to spodoba. Dziękuję.